Heavy hangs a fear in your heart, like cinder blocks crushing your chest. It's a prison break, escape from the dark. Can't get it out of your head. Can you feel it coming alive? Daylight's turning into the night. Locked up for the rest of your life. Step it up, get ready to fight.
Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mam Väderstadta Carriera na testach. Dostarczyła go firma Väderstad i firma Hempest. Tutaj nasz dealer, od którego kupujemy maszyny Väderstadta. Carrier 420 na talerzach CrossCutter Disc. Czyli tej, powiedzmy tam, nowości od Väderstadta. Tutaj dodatkowo jeszcze jest zgrzebło. Przyjechało, powiedzmy, niezłożone, te zgrzebła były, ale specjalnie ich nie założyłem. Czemu? Dlatego, że Väderstadtów jest trochę używanych na rynku i często właśnie w ogóle nie są pozakładane te zgrzebła. I ja byłem właśnie ciekawy, czy one po prostu nic nie robią, czy jak to jest. I specjalnie jest założone tylko jedno, a tutaj po obu dwóch stronach nie ma, bo chciałem zobaczyć różnicę, czy one coś robią, czy nie. I na takim ściernisku, tutaj ściernisko po jęczmieniu jarym, i widać robotę tych zgrzebeł w momencie, kiedy jest jakaś większa kupa słomy, to wtedy tu, gdzie są te pazurki, one bardzo fajnie rozciągają tą słomę i widać dużą różnicę, gdzieś na nawet do 3 metrów dalej jest rozciągnięta ta słoma niż tutaj, gdzie nie ma tych pazurków. Co do samej pracy Carriera. Carrier pracuje na takich talerzach gdzieś od 2 do 6 cm. Ja mam go gdzieś ustawione, nie wiem, gdzieś myślę na 4 cm, więcej nie. Tutaj Wam pokażę w polu, jak to wygląda. Tutaj po przejeździe. Co zauważyłem?
Jeżdżę z prędkością 15-16 na godzinę, dlatego że ciągnik mi na więcej nie pozwala. Ma po prostu za wąskie opony i jak widzicie, nie do końca jeszcze jest to stuprocentowo podcięte, dlatego że ja nie osiągam dokładnie takiej prędkości jak ja bym miał osiągnąć. Dlatego widzicie tutaj jeszcze nie jest to aż tak stuprocentowo podcięte, chociaż jak widzieliście, praktycznie większość pola była podcięta, ale to jest raczej wina tego, że ja powinienem gdzieś jechać 18-17 na godzinę. Te 2 kilometry moim zdaniem zrobiłyby jeszcze ten efekt. Bardzo ładnie wygląda, tutaj przejdę w momencie, kiedy jest dwa razy przejechane. Wtedy jest to naprawdę idealne. Tutaj na obrotniku, gdzie jest to dwa razy przejechane, to jak widać mamy podcięte na całej szerokości. Tu nawet widać właśnie jak te talerze tutaj pracowały. Więc w momencie, kiedy jest dwa razy przejechane, to jest totalnie na 100% to wymieszane. Tutaj przy jednym razie moim zdaniem ja nie osiągam do końca tej prędkości, która powinna być, bo minimum tutaj jest te 15 na godzinę, ja jadę 15-16 na godzinę i moim zdaniem gdybym miał te 2 na godzinę szybciej, to byłby jeszcze lepszy efekt. No ale tak jak mówiłem, po prostu ciągnik jest aktualnie przystosowany do oprysków, a nie do uprawy. Ma opony z tyłu 520 i zero obciążenia, jedynie jest klocek z przodu, obciążnik. I moim zdaniem, gdybym miał dociążenie i szersze opony, to wtedy nie byłoby żadnego problemu. A tak to ja jeszcze nie do końca osiągam tą prędkość, którą bym chciał. Zadawajcie pytania, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie mój kanał, bo myślę, że takich filmów będzie więcej. Mam nadzieję, że też z firmą Vaderstad będzie więcej filmów, jakieś maszyny może jeszcze na testy będą. Więc jeśli chcecie więcej takich filmów, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym filmie.